Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym odcineczku, kolejny filmik. E, znowu kolejny dzień na garażu. E, witam wszystkich bardzo serdecznie. I dzisiaj co? Granda. Granda, Granda, Granda jeszcze stoi. Granda jeszcze stoi, bo nie mogę dobrać, dokupić uszczelniaczy. Już wam pokażę, o co chodzi. W Grandzie yy, wymieniamy ten uszczelniacz, który był tu. O. To jest jeden, a drugi jest, jeszcze jeden jest w moście. Kurczę, nie mam tego rysunku, nie wydrukowałem sobie. Ale jest tak. Najpierw jest uszczelniacz. Jest tak głupio trochę skonstruowane. No tak, najpierw jest uszczelniacz. Później na to idzie łożysko, czyli reszta łożyska, która mi tutaj została. Łożysko. Na to idzie pierścień zabezpieczający. Nie w tą stronę, o tak. O. I później tutaj jest jeszcze jedno. Gdzie ty tą kamerę machasz? <coughs> Tutaj jest jeszcze jedno, jeszcze jeden uszczelniacz, który jest w moście. I tak, tu mamy nowe łożysko. A jeszcze jest zębatka od A B S-u. Zapomniałem o zębatce A B S-u. Tu mamy wszystko nówka, sztuka. Tam jest łożysko. Wszystko jest gitarka. Tylko pierwszy ten uszczelniacz, który jest tutaj w zestawie, nie pasuje do niczego. Beznadziejne to jest. Także wszystko ściągamy z Allegro. Dzisiaj mam przyjechać, także dzisiaj chyba to poskładamy. No przez te głupie uszczelniacze nie idzie tego złożyć. Dobra. E, tu jest lipa, bo żeby ściągnąć to, co jest przed łożyskiem, to naprawdę się trzeba, trzeba to porozcinać po prostu, nie? Tylko uwaga, żeby nie przeciąć do końca. Najlepiej sobie przeciąć tutaj w dwóch, trzech miejscach, naciąć, naciąć takie e, zamki jakby i wtedy można ściągaczem to ściągnąć, nie? Tylko że kto ma taki długi ściągacz, żeby przez całą półośkę przeszedł. <laughs> E, trzeba pręty po prostu dorobić i wtedy zaprzeć tu faktycznie ściągacz o to. Albo po prostu tłuc młotkiem. I to wtedy wyjdzie, nie? Tylko uwaga, żeby nie przeciąć półośki. Tu widać, że ktoś już, ktoś nie miał tyle szczęścia. I widać, że tu jest pocięta. Tu, tu i jeszcze z drugiej strony, nie? E, także uwaga na to. Łożysko to wiadomo, tylko wystarczy troszeczkę naciąć. Ja sobie ponacinałem tutaj z jednej strony, z drugiej cyk puknąć i strzeli. Uwaga na oczy. I żeby nie przeciąć, nie?
No. I tyle. To mamy to tyle z Grandy. Czekamy dzisiaj na te uszczelniacze i składamy godzinkę. E, a tutaj jest, e, uwaga, e, fiku miku i pasacik jest na podnośniku. O. Pasacik jest na podnośniku. E, czekajcie, czekajcie. A, widać, dobra. Widać. Nieszczęsna śruba, tak, już <laughs> jest e, ten zapuszczona. Będziemy próbować to kręcić. Ten jest do wymiany. E, końcówka jest do wymiany. Nie wiem jak ten. Jak go odkręcę, to zobaczymy. I druga strona. Tutaj. Panie, bo tu w tym kole coś jest nie tak. Zobacz. Panie, tu coś nie tak w tym kole jest. Nie wiem, o co tutaj chodzi. No w sumie to ja też nie wiem, o co tu chodzi. Ten na pewno, końcówka na pewno, łożysko na pewno, nie wiem jak doły. Aha, z dołu jeden też chyba jest do wywalenia, nie wiem, czy to będziemy już robić komplet. Chyba tak. No, tak to wygląda. Nie chce mi się dzisiaj robić strasznie. Ale muszę tego paska ogarnąć. Vitara to w ogóle musi dzisiaj wyjechać. Pasek jak najszybciej, bo w ostatnim odcinku, jak zmienialiśmy, zmieniałem koła tam w tej Audi, mówiłem, że wróci na, na zmianę klocków. No i wróci, ona chyba dzisiaj przyjedzie, ale, ale będzie grubsza robota. No nic, dobra. Najpierw muszę ogarnąć te dwa złomki. Uch. A, jeszcze klocki z tyłu trzeba wymienić, bo tu z tyłu jeszcze klocków nie ma. Także ogarniam te dwa złomki, raz, dwa, trzy. Piję kawę, bo straszny dzisiaj jestem jakiś taki niewyspany. Muszę kawkę siorbnąć i jazda. I będzie odcineczek z Audi. Tam jest chyba dwa zero, sto siedemdziesiąt siedem koni. To jest chyba A pięć, A pięć, A pięć Audi. E, także diesel, majster nie lubi dieslów, także mam nadzieję, że pomożecie mi ogarnąć ten wóz. Ale to już jak przyjedzie, to wtedy będziemy gadać. Dobra, na razie ogarniamy to. Widzimy się za chwilę. Lecimy dalej, mały update'ik z Passeratti. Passeratti tak. Yy, łącz, yy, końcówka, drążka.
Tu został tylko jeden wahacz dobry, ten górny, e, tylny. Reszta jest wszystko do wymiany. Jak nie gumy, to, to tutaj końcówki są wywalone i łączniki zostały dobre. O, łącznik jest dobry w miarę. I tutaj góra. Z drugiej strony wyleciało w sumie wszystko, bo tu jeszcze yy, łożysko jest rozwalone na tym kole. O, co to tu za niespodziewanka? Widzicie? Jakiś drut. Wiecie co? Ten Passat dużo jeździ po łąkach, a ten drut to pewnie jest właściciela yy, z jakiegoś pastucha. Podejrzewam, bo ten Passat gania krowy. O, dobra. Drut zdobyczny. Dobra, tamta strona wyleciała cała. E, tu zaraz wybijamy łożysko, e, bo, bo to jest do wymiany, łożysko. I wlatuje nowe całe zawieszenie. E, z tej strony jest wszystko do wywalenia. Nie, co tu było dobre? A też łącznik stabilizatora tylko był dobry. Tak. A, no a tu guma rozwalona. Także to wszystko wylatuje. I klocki na tył, bo ich nie ma. Z tej strony tu z prawa strona, jeszcze trochę tam coś zostało, ale z tej strony akurat się już skończyły. Także wymieniamy tłoczki już cofnięte. Zawsze sobie najpierw cofam tłoczki, sprawdzam, czy gumki nie puszczają, bo e, nieraz tak jest, że mogą gumki puścić i dupa, trzeba wtedy je rozkręcać, czyścić i wymieniać gumki. Także teraz zawsze sprawdzam. Czyli w przód wlatuje cały, bo jest taniej niż jakbym kupował. Yy, taniej jest kupić po prostu zestaw cały, całego zawieszenia, tam kosztuje pięćset, pięćset dziewięćdziesiąt, niecałe sześć stówek. Yy, wszystkie wahacze, wszystko, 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 nawet śruby mają być, także zobaczymy. A tak pojedynczo jakbym kupował, żeby zachować te łączniki, stabilizatora i ten jeden wahacz, to wyszłoby drożej, więc bez sensu. Yy, lepiej kupić całość, a to sobie zostawić najwyżej. Może się kiedyś przydać. E, tak, także niecałe sześć stówek, bo bierzemy najtaniej, bo tak jak mówiłem, ten Passat lata i tak po łąkach. E, no ale trzeba by to mieć dobre, żeby koła nie poodpadały. No i co? E, a, wyciągam jeszcze to łożysko i czekam na części do witarki i lecimy z witarką.
Najgorzej w tej Vitarze poskładać te okładziny do kupy. Mnie zawsze denerwuje. Tam ciasno jest i w ogóle. Dobra. Widzimy się za chwilę, jak przyjadą części do Vitary. Tak się prezentuje Passeratto Audi. Passeratto Audi. E, wahacze górne zmienione. E, końcówka zmieniona. Wahacze dolne zmienione. E, łożyska pozmieniane, z tyłu klocki. E, I co tu jeszcze? Wahacze, łączniki. E, no i tyle. Czyli całe przednie zawieszenie, można by powiedzieć. Cztery wahacze, osiem wahaczy. No, dobra. E, tak się to prezentuje. Tu jest góra, dwa górne. Śruby te w miarę wyszły. W miarę w porządku wyszły, także... Dobra, bo jeszcze muszę go podpiąć pod kompa. E, w ogóle czy odpalił, bo tam coś chyba z akumulatorem jeszcze było. I co? Z tyłu klocki zmienione. I jeszcze siłowniki klapy. Siłowniki klapy mamy nowe. Już zakładamy. E, I już kurczę piąta. I ja szybko piję kawkę jeszcze ostatnią i biorę się za Meriwę. Muszę jeszcze dzisiaj zrobić klocki. A już po piątej jest, tak? Piątej, po piątej? Po piątej. E, a jak pójdzie to jak w Oplu z rana, to, pff, to nie zrobię dzisiaj. Dobra. E, co jeszcze? Widzimy się chyba przy Audi. Widzimy się chyba przy Audi. E, jak będę tu wciągał na garaż, ale na razie to muszę posprzątać najpierw. Także najpierw posprzątamy, wciągniemy Audi i trochę opowiem. I będziemy się brać za robotę wtedy. O! Tak właśnie zrobimy. Dobra, to za chwilę. E, lecimy dalej. Audi na garażu. To jak mówiłem e, w poprzednim filmie, czy dwa filmy do tyłu, Audi wróci, bo trzeba wymienić e, klocki. Jeszcze nie jest na podnośniku. Kurczę i wróciło, ale, ale nie na klocki. Niestety nie na klocki. Grubsza sprawa, przynajmniej dla majstra to jest grubsza sprawa, bo majster nie robił takiego Audi jeszcze, więc e, jeszcze raz będziemy robić, także nie śmiejcie się, może pomożecie wy. Majster nie lubi diesli, ale spróbujemy to ogarnąć. Przypadek jest taki, że Audi em, jechało, jechało sobie, jechało sobie i zdechło. Tak po prostu sobie zgasło <clears throat> i nic więcej. E, to mamy dwa zero sto trzydzieści K W, e, czyli tam bodajże sto siedemdziesiąt parę koni, sto siedemdziesiąt siedem chyba. Ono jest schlapane teraz, bo ja byłem kilka dni temu przy tym Audi. E, chciałem mu podłączyć komputer i okazało się, że na kompie tylko wyskoczyło e, Coś z ciśnieniem paliwa. E, ta, nie, z pompą paliwową, sorry. Coś z pompą paliwową, błąd jakiś od pompy paliwowej. Ale e, po podłączeniu właśnie kompa, zresetowaniu błędu, odpaliliśmy pompę e, przez komputer i pompa śmiga. Później jak e, próbowaliśmy go palić, to słychać, że pompka chodzi. E, zresztą e, sprawdzaliśmy tutaj e, na dolocie paliwa, przy tym czujniku, to jest chyba czujnik temperatury. Jak pompka zaczęła działać, tutaj wszędzie tryska, wszystko fajnie. Ciśnienie po szynie, znaczy ciśnienie, paliwo po szynie też jest. Dalej auto nie odpalało, <clears throat> więc majster tak dedukcją tego wszystkiego ściągnął tutaj rurę od dolotu. Eee, tak, która jest cała zaolejona i auto odpaliło na strzał. Odpaliło. Normalnie chodziło, wszystko ładnie, pięknie. Taka krótka historyjka e, i kończymy ten odcineczek. Auto odpaliło wtedy ładnie, pięknie, ale po przygazowaniu tam do półtora tysiąca obrotów czy dwójki e, zrobiło takie ciśnienie w silniku, że mało korka tu nie wywaliło. Nie wiem dlaczego. E, czy to jest z turbem związane? Nie powinno być. Choć być może. Nie wiem. No i sam nie wiem, co tu teraz z tym zrobić. Czy odma jest zatkana. Ale odmę to sprawdzę, bo wystarczy ten wężyk rozpiąć. Tutaj. I zobaczymy, czy coś dmucha. Bo odma idzie w kolektor. Czyli w te węże dolotowe, czyli ona leci prosto w intercooler. Teraz tak, gdzieś jeszcze cieknie olej. Pod spodem leje się strugami, bo jak to auto odpaliło, to e, przez przypadek w sumie spadł mi klucz i zerknąłem na trawę. To było pełno oleju jest pod spodem, dlatego zaraz ją podniesiemy i zobaczymy, e, skąd to cieknie. Mam nadzieję, że to tylko odma i pokrywa górna. Gdzieś tam uszczelką wywala albo coś. A nie głowica czy inne jakieś takie cudawianki. Wiem, że coś tu było grzebane przy ciśnieniu oleju, bo niby był za niski. Była ponoć wymieniana pompa olejowa, z tego co wiem, i czujnik ciśnienia. Już się tego boję, bo nie wiem kto i co tam narobił. A to już była pompa olejowa wymieniana, a coś tu cieknie, leje, za duże ciśnienie, więc nie wiadomo co tu było grzebane. Także taka krótka historyjka, zaraz ją podniesę, podniosę, muszę naładować akumulator i Warsztat ogarnąć trochę z kluczy, bo jest syfek. I majster już nie może nic znaleźć tutaj. Żadnego klucza, bo wszystko na stole leży. O. Taki ma majster stół starodawny, ale na kółkach. Dobra, to trzeba powkładać do walizek. Te walizki wszystkie posprzątać, jak widzicie, bo tu jest tragedia, ale spokojnie po nowym roku już powinno być inaczej. Powinno być tu trochę ogarnięte. Ale to po nowym roku, między świętami, bo już nie mogę patrzeć na ten syf tutaj. <laughs> Dobra, bo przedłużam. E, dobra, ja się z wami żegnam w tym odcinku. E, jak rozkręcę trochę Audi, to wtedy e, po prostu będzie następny odcinek i zobaczymy, co tam w nim siedzi. Pokażę wam też, jak e, zrobić hamulce w niej, bo tu trzeba e, z komputerem. To z komputerem od razu. O, jakby się młotkiem nie dało zrobić. Czasem się daje młotkiem. Dobra, trzymajcie się, do zobaczyska, hej!